Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie polskie kluby, e, które znajdują się w topce światowej, czyli w topce globalnej. Ale oczywiście zanim zacznę ten odcinek, no to jeśli jesteście nowi na moim kanale, no to zostawcie subskrypcję najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie więcej odcinków tego typu na moim kanale oraz zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media, e, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, no i napiszcie w komentarzu klub, a ja przypnę wam serduszko. Także teraz myślę, że już nie przedłużając, lecimy z tematem dzisiejszego odcinka. A więc w dzisiejszym odcinku y, tych polskich klubów, które są w topce światowej, e, będzie aż pięć, więc serio naprawdę, jeśli chodzi o topkę światową, to no całkiem s- dobry wynik. No i słuchajcie, co ciekawe, w tym zestawieniu będą również dwa kluby youtuberów, także myślę, że już lecimy właśnie e, z tymi klubami. A więc pierwszym klubem jest klub o nazwie Tribe Poland, który na tym screenie e, znajduje się na sto osiemdziesiątym dziewiątym miejscu. E, oczywiście te miejsca cały czas się będą zmieniały, więc to wiadomo, e, ale słuchajcie, no jest to polski klub, e, który prawie od zawsze, o ile nie od zawsze, utrzymuje się w topce pols-, y, polskiej i utrzymuje się on właśnie na topce e, światowej, więc też mega fajne osiągnięcie. No i myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy z kolejnym klubem. No i drugi klub w dzisiejszym odcinku jest to, słuchajcie, klub youtubera, więc pierwszy klub youtubera w tym zestawieniu, no i jest tu właśnie, jest to właśnie klub e, V C R-a. A więc aktualnie na tym screenie znajduje się on na dziewięćdziesiątym czwartym miejscu w topce światowej. Oczywiście znowuż to powtórzę, że te miejsca cały czas się zmieniają, więc tutaj jakby to nie ma znaczenia. Po prostu te kluby utrzymują się w topce cały czas. E, a więc słuchajcie, no też coś mega fajnego, bo jest to klub youtubera e, i nie jest to taki zwykły klub, tylko to jest właśnie klub youtubera, więc też coś fajnego. No i tutaj właśnie już raczej nie ma co o tym klubie mówić, więc lecimy dalej. No i kolejny klub, który od dawna, jak nie od zawsze, znajduje się również w topce polskiej oraz yy, właśnie znajduje się on również e, w topce globalnej, a mianowicie klub o nazwie six dots kropka p l, no i z tym znaczkiem oczywiście e, R. No i słuchajcie, właśnie e, na tym screenie znajduje się on na osiemdziesiątym siódmym miejscu i oczywiście te miejsca cały czas się mogą zmieniać, więc powtarzam to jeszcze raz. A więc serio, bardzo fajnie, że taki polski klub utrzymuje się nie dość, że w topce polskiej, to jeszcze w topce światowej, więc serio, f-, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i lecimy już, myślę, że z kolejnymi klubami.
No i kolejny klub y, o nazwie CodeMagic kropka p l, y, który znajduje się aktualnie na dwudziestym trzecim miejscu w topce światowej. E, no i słuchajcie, Code Magic, tutaj o tym klubie powiem najwięcej. E, jest to taka organizacja, która tworzy e, generalnie kluby na całym świecie. E, No i słuchajcie, wszystkie kluby właśnie tej organizacji, e, właśnie Code Magic, e, wszystkie jej kluby, jak już powtarzam, e, znajdują się w topce światowej. No i polski klub również się znajduje w topce światowej, więc też coś bardzo, bardzo fajnego. E, no i właśnie to jest taka organizacja, która tworzy kluby, jak już mówiłem. E, a więc serio, też mega fajnie, bo ten klub raczej już na zawsze będzie utrzymywał się w topce światowej. No i piąty klub w dzisiejszym odcinku yy, oraz zarazem drugi klub youtubera w dzisiejszym odcinku, y, który aktualnie znajduje się na osiemdziesiątym drugim miejscu w topce światowej. Y, no i jest to klub Farella. Jest to klub o nazwie The Farell Team. Y, no i bardzo fajnie, bo klub również youtubera to nie jest taki zwykły klub, tylko właśnie, jak już powtarzam, y, klub youtubera, więc też coś bardzo fajnego. No i naprawdę też fajnie, że on utrzymuje się w topce światowej, więc no naprawdę bardzo fajne osiągnięcie. E, no i tutaj już nie mam zbytnio co o tym klubie mówić, więc lecimy do podsumowania. No i jednak słuchajcie, nie przechodzimy jeszcze do podsumowania, ponieważ mam jeszcze e, dwa kluby. A mianowicie dlatego, że e, no niestety, ale po nagraniu i zmontowaniu tego odcinka e, do topki światowej e, polskie kluby, doszły jeszcze dwa polskie kluby właśnie do topki światowej. E, a więc właśnie dogrywam te dwa kluby teraz, a więc no dzięki temu będziecie mieli właśnie dłuższy odcinek, a więc myślę, że naprawdę fajna sprawa, bo e, no nie wrzuciłem tego odcinka, tylko po prostu jakby jeszcze dorzucam te dwa kluby, więc myślę, że fajna opcja, także teraz lecimy jeszcze do tych dwóch klubów. A więc jak widzicie, kolejnym klubem w topce światowej, oczywiście polskim klubem e, w topce światowej jest, jak widzicie, Kot e, Weni. E, jest to klub youtubera Weniego, także już trzeci klub e, youtubera w tym zestawieniu, a więc serio mega fajnie, że e, polscy youtuberzy wspierają tak właśnie tą topkę światową, jeśli chodzi o kluby w Brawl Stars, więc no tutaj jak widzicie aktualnie jest ten klub na sto czterdziestym miejscu, a więc no całkiem dobre miejsce, więc no tutaj myślę, że nie ma co więcej o tym mówić, także lecimy już dalej. A więc ostatnim polskim klubem, e, który utrzymuje się w topce światowej w Brawl Stars jest, jak widzicie, klub o nazwie, e, w sumie nie wiem jak e, ją się czyta, ale jak widzicie, e, Ndrangheta. Naprawdę jest to mega ciężka nazwa e, i szczerze mówiąc nie mam pojęcia o tym klubie, e, ale najprawdopodobniej, no na pewno, to nie jest klub żadnego youtubera, tylko to jest po prostu taki zwykły klub E, po prostu stworzony, żeby sobie po prostu gracze grali, także e, o tym klubie nie mam zielonego pojęcia, e, kto go stworzył i tak dalej, e, ale no wiadomo, że to nie jest żaden klub youtubera. E, no jak widzicie, jest on aktualnie na sto siedemdziesiątym pierwszym miejscu, więc również e, bardzo fajnie, że ten klub e, utrzymuje się w topce światowej, a więc myślę, że lecimy już teraz na pewno do podsumowania. A więc w tym odcinku to już na tyle i słuchajcie, mega, mega fajnie, że aż pięć polskich klubów, przynajmniej aktualnie, znajduje się w topce światowej. Więc serio, jeśli chodzi o właśnie wynik Polski, jeśli chodzi o te kluby, no to serio trzeba przyznać, że jeśli mamy w topce światowej dwieście miejsc, a Polska zajęła aż pięć, no to serio jest to naprawdę dobry wynik. Więc serio, jesteśmy, znaczy możemy być dumni z naszego kraju, więc serio, coś fajnego. E, no i dwa kluby youtuberów w tym były, więc też coś właśnie ciekawego, że youtuberzy wspierają właśnie tą e, polską topkę światową. E, no i słuchajcie, serio, coś fajnego, e, więc w tym odcinku to już na tyle, więc no mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę pod tym filmem oraz nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. No i myślę, że już nie ma co przedłużać, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także ja już się z wami żegnam, no i cześć!